Są wokół nas ludzie, którzy osiągnęli coś wielkiego i są przez nas podziwiani. Są też tacy, którzy te same cele osiągnęli z wielkim trudem. Są tacy, którzy tych celi nie zrealizowali i tacy, którzy w ogóle nie rozpoczęli realizacji tych celów. A w jakiej grupie jesteś ty? Czy rozpoczęłaś, czy jesteś w trakcie, czy zgubiłaś swój cel? A przecież byłaś taka zmotywowana. O tym jest dzisiejsze spotkanie, o tym, jak możemy realizować nasze pragnienia, nasze cele, jak możemy wypracowywać nasze nawyki, które wspierają nas w realizacji naszych celów, o naszym wewnętrznym zespole, o którym być może nie wiesz, który może ci utrudniać realizację twojego celu, ale może cię wspierać i możesz od dzisiaj zacząć z nim współpracować i osiągać z jeszcze większą lekkością swoje cele. Jeśli widzisz mnie po raz pierwszy, ja nazywam się Beata Jurasz, jestem psychopedagogiem, coachem. Jestem także w trakcie Międzynarodowej Szkoły Psychoterapii. A moją najważniejszą misją jest budzić miłość do siebie i budzić życie w twoim codziennym życiu. Tym spotkaniem, tak jak powiedziałam, chcę dać ci impulsy, przekazać różne perspektywy do tego, abyś mogła właśnie prowadzić bardzo spełnione życie i osiągać to, co jest dla ciebie ważne. Ja od lat właściwie się tym zajmuję i wielokrotnie wpadałam w różne pułapki poprzez to, że właśnie określałam cele w taki sposób, które mnie bardzo obciążały, zabierały mi energię, zabierały mi um, właściwie taką radość z tego, że to dążenie do celów było dla mnie taką udręką i takim um, no właśnie ciężarem. Co jest ciekawe, że kiedy zaczynamy mówić o swoich pragnieniach, o swoich celach, to tam pojawia się olbrzymia energia. Znasz to, prawda? Kiedy zaczynamy mówić o tym, czego pragniemy, czego chcemy, to tam jest taka niesamowita iskra i siła motywacji, która pozwala nam określać właśnie te cele co roku. Um, wielokrotnie nawet w ciągu roku zmieniamy te cele, próbujemy właśnie je podnosić do góry, um, tworzyć bardziej ambitne cele. I to jest niesamowite, że ta właśnie motywacja trzyma nas przy tym, abyśmy właśnie te cele być może z roku na rok właśnie tworzyły jeszcze bardziej ambitne. I co jest ciekawe, że jednak większość ludzi tych celi nie realizuje, pomimo że ta motywacja właśnie na początku jest. To ona pozwala nam kupić buty sportowe, to ona nam pozwala kupić strój do biegania, to ona nam pozwala wielokrotnie um, przekroczyć budżet na jakiś projekt, bo wierzymy w to, że właśnie na końcu ten cel osiągniemy i być może będzie nawet jeszcze lepszy. I co się dzieje po drodze? I to jest właśnie ciekawe, że ta motywacja jest bardzo właśnie ciekawa, bo mówimy o tym wielokrotnie, że ktoś jest bardzo zmotywowany i coś osiąga.
Ale właśnie kiedy tą motywację gdzieś gubimy, a podam Ci za chwilę właśnie przykłady, że bardzo często ją gubimy, to jest tak, że kiedy rano wstajesz, to masz ten cel przed sobą, zwłaszcza na początku roku tak się składa, że te cele są określane na początku roku i jesteś być może zmotywowana przez większość dnia, aby na przykład nie jeść słodyczy, aby uprawiać sport, ale w pewnym momencie, być może po południu, ta motywacja cię opuszcza. Czy znasz to ze swojego doświadczenia, czy być może widzisz to u swoich bliskich, że właśnie ta motywacja gdzieś się gubi. To jest właśnie ten moment, w którym głos przejmuje inny członek twojego wewnętrznego zespołu, o którym być może nie wiesz. <laughs> To jest właśnie taki zespół, który jest w tobie, który pracuje w tobie, który um, kieruje tobą bardzo, a kiedy nie masz świadomości, że on w tobie jest, to dajesz sobie właśnie nim zarządzać i ty tracisz właśnie ten, ten swój cel sprze- sprzed oczu. I te ci członkowie tego zespołu właśnie robią, co do na nich należy. A dzisiaj opowiem ci o tym, co możesz zrobić, poznając ten zespół, aby właśnie robił dla ciebie jak najlepiej, abyś ty mogła z lekkością te cele osiągać. Zobacz też, że kiedy ta motywacja się pojawia na początku, to później wielokrotnie właśnie pojawia się twój leniuch, który mówi o tym, być może lepiej będzie, najlepiej będzie, kiedy na tą siłownię albo biegać, albo ten, ten cel zacznę realizować od jutra. Ten następny dzień na pewno będzie lepszy. I pewnie znasz to takie później przesuwanie do następnego jakiegoś lepszego czasu, który później się okazuje właściwie fikcją. Być może nawet przez kilka dni udaje ci się jednak dotrzymać obietnicy, bo oczywiście ta twoja motywacja jest jeszcze bardzo obecna. Ale po drodze gdzieś ją wielokrotnie właśnie gubimy, bo włącza się ten leniuch, który dąży do tego, abyś się regenerowała, abyś odpoczywała. I on oczywiście ma bardzo dobrą funkcję, bo potrzebne jest tobie to, abyś właśnie dbała o swoje ciało, dbała o siebie, abyś, abyś regenerowała wszystko w sobie. Więc on ma bardzo dobrą funkcję. W tym zespole pełni bardzo, bardzo ważną rolę, ale kiedy przejmuje kontrolę nad tobą, no to wtedy dzieją się rzeczy, które <laughs> są poza twoją kontrolą i nie wiesz, co tobą kieruje, a to właśnie mały leniuszek.
Kiedy później um, właśnie poddasz się jego sile, jego działaniu, to wkracza do akcji wielki krytyk, <laughs> który mówi o tym, no przecież wiedziałam, że, że ci się nie uda, to w ogóle nawet było bez sensu, nawet jakbyś zaczęła coś robić, to wszyscy by się z ciebie śmiali, a tak w ogóle to nie jesteś gotowa, aby to realizować. Więc ten wielki krytyk jest bardzo, bardzo um, srogi, bo on jest właśnie wymagający, on um, opiera się on na złości, on się opiera na takich dużych wymaganiach. I kiedy zobaczysz, że on właśnie działa, to ważne, aby zobaczyć, że kiedy ten głos słyszysz, to on chce dla ciebie no właśnie takiego ambitnego celu, więc on dba o to, abyś właśnie przezwyciężyła te, te właśnie głosy w twojej głowie, że, że to nie jest najlepszy pomysł, że to nie jest dla ciebie, po to, abyś ten cel jeszcze bardziej wywindowała. Ale tak naprawdę, kiedy właśnie określisz te rzeczy, które realnie są możliwe, to wtedy ten krytyk przestaje mieć taką wielką moc. I to jest niesamowite, że właśnie świadomość tego zespołu pomaga ci widzieć nadal ten cel przed sobą, chociaż mamy jeszcze kolejnych członków zespołu, więc poczekaj, aż opowiem ci o wszystkich tych członkach, którzy właśnie mają wpływ na nas. Mamy też w sobie trenera w naszym zespole, w naszym wewnętrznym zespole. To jest, to jest ta część, która kiedy brakuje nam sił, mówi: potrafisz, możesz jeszcze dać z siebie coś, co pozwoli ci właśnie zrobić coś dla siebie ważnego. To jest ten ktoś, kto wspiera cię właśnie w tych takich trudniejszych momentach, kiedy spada energia, kiedy nawet właśnie motywacja cię opuszcza. To trener się pojawia i mówi: dasz radę, to przecież dla ciebie ważne, zrób to proszę. I to jest taki ktoś, kto odpowiada za twoją energię w codzienności, bo kiedy zadasz sobie pytanie, co dodaje ci energii w życiu, to zobaczysz, że właśnie to jest ten trener, który mówi, przecież dzięki temu będziesz mogła właśnie, czy uprawiając sport, będziesz mogła mieć jeszcze więcej energii, czy jeżeli zrealizujesz ten projekt, to będziesz miała w sobie mnóstwo właśnie takiego samozadowolenia, dumy z siebie. I to jest ten trener, który mówi, zobacz, jak to zrobisz, to będziesz z siebie dumna. To jest ten ktoś, kto ciebie wspiera. I ważne, aby sobie odpowiedzieć i dać sobie wsparcie w postaci tego, że podpowiesz mu, jakie słowa byłyby dla ciebie wspierające. Czy to będą słowa wierzę w ciebie, czy to będą słowa jesteś wystarczająca, idź dalej. Ty sama wiesz najlepiej, jakie słowa są dla ciebie najbardziej wspierające. I wtedy pamiętaj o tych słowach, kiedy zabraknie ci siły, bo wtedy ta motywacja jest właśnie słaba, więc ten trener jest bardzo ważny. Następnym um, członkiem twojego niesamowitego zespołu jest wojownik. Wojownik to jest ktoś, tak jak sama nazwa wskazuje, kto walczy na wojnie. Ktoś, kto jest właśnie takim doświadczonym w najbardziej krytycznych momentach, w najbardziej krytycznym czasie, jest do twojej dyspozycji. I ten wojownik właśnie um, przychodzi, kiedy już wszyscy zawodzą. I pamiętaj o tym, że właśnie kiedy już zupełnie nie masz siły, to wezwij swojego wojownika, który powie, że nawet jak leżysz, to wstaniesz, bo nie ma takich strasznych okoliczności, których są, z którymi sobie nie poradzisz. Więc właśnie ten wojownik jest um, tym takim już ostatecznym źródłem twojej siły. I jak zauważasz właśnie, to nie motywacja jest tutaj kluczowa. To właśnie ten wojownik, którym tej motywacji ci już brakuje w tej twojej drodze. Więc zobacz, że masz też w sobie wojownika, który wie, dokąd idzie, dokąd ty chcesz iść. Więc pamiętaj o tym, że to jest twój zespół i ten wojownik jest w twoim zespole. A, jeszcze jedno. Warto pamiętać, że ten wojownik, um, on jest silny, ale pamiętaj, aby go nie nadużywać, bo przecież masz swojego trenera, który ci towarzyszy na co dzień, więc pamiętaj, aby te zasoby wykorzystywać, kiedy już naprawdę, naprawdę jest bardzo ciężko. No i mamy jeszcze jednego pięknego, słodkiego członka naszego zespołu. To jest dziecko. Dziecko, które przez lata um, swojego dzieciństwa uczyło się brania odpowiedzialności za siebie. Ale co jest najważniejsze, dziecko uczy się i najczęściej uczy się z radością, ma mnóstwo entuzjazmu i pewnie jak pamiętasz dzieciństwa, to jest, to jest tak, że po prostu ten postęp jest niesamowity. Um, to, to on tryska właśnie tą energią i um, w ogóle tam nie ma przeszkód. I kiedy będziesz budziła właśnie to swoje dziecko, które będzie właśnie z, z wielkim entuzjazmem coś robiło, bo przecież uczysz się po coś dla siebie ważnego, bo jesteś już przecież dorosła i możesz wybierać, co jest dla ciebie ważne, to z tym dzieckiem właśnie będzie ci dużo, dużo lżej. To jest cały twój zespół. Niesamowite, kiedy odkryłam, że właśnie w dążeniu do, do mojego celu nie jestem sama i że to nie jest tylko motywacja, która po prostu wielokrotnie nas opuszcza, jest mm, zmienna, jest silniejsza na początku, potem słabnie, potem może znowu się gdzieś tam obudzić. I to, co jest kluczowe, to właśnie zobaczyć ten cały swój zespół, że masz przy sobie właśnie motywację, że masz przy sobie leniucha, który zadba o twój odpoczynek, że masz krytyka, który chce cię ciągnąć gdzieś tam do góry, abyś była, pozostała ambitna i chciała od życia więcej. Jest twój a, trener, który będzie cię wspierał w krytycznych momentach. Będzie przy tobie również twój wojownik, który w najbardziej wymagających chwilach jest do twojej dyspozycji i twoje dziecko, które będzie z entuzjazmem i z radością uczyło się tego, czego ty potrzebujesz najbardziej. I to spojrzenie właśnie pozwala przywoływać w danych momentach tą część twojego zespołu, której najbardziej potrzebujesz. I co ważne, jak zauważysz, co może być właśnie tą odkrywczą perspektywą, bo my wielokrotnie kładziemy nacisk na, na, na liczby, na to, aby określić cel, czego, do czego dążymy. Dążymy do tego, aby być właśnie ciągle zmotywowanym, a ja dla ciebie tutaj właśnie przynoszę tak piękny, rozbudowany i zmotywowany zespół do współpracy z tobą. I co do tego dołożyć to, że w tym dążeniu do tego, co dla ciebie ważne, kluczowa jest dyscyplina. Ta dyscyplina to jest właśnie um, nieustająca motywacja, która właśnie pielęgnowana e, pozostaje przy tobie. I ta dyscyplina pozwala ci właśnie w konsekwencji um, działać, być przy swoim, e, przy, przy swoim celu, przy swojej wizji twojego e, nowego ja. I możemy powiedzieć, że z takich um, naszych doświadczeń, z tego, co słyszymy, z tego um, właśnie czego, to, czego doświadczamy wokół, to dyscyplina w ogóle nie jest sexy, w ogóle nie jest cool. I tym właśnie spotkaniem chcę to trochę odczarować, że właśnie dzięki dyscyplinie, dzięki temu, że my mamy swoje nawyki, które pozwalają nam się wzmacniać w tym, co jest dla nas ważne, zostajemy właśnie swoimi bohaterkami, ale przede wszystkim możemy siebie podziwiać. Możemy podziwiać innych, że właśnie w tej dyscyplinie dochodzą do, do czegoś ważnego, za co ich podziwiamy. Najczęściej widzimy ich w, w mediach, bo, bo te sukcesy są widoczne, ale dzisiaj możesz ty właśnie wyruszyć po swój sukces i to ty możesz być dumna z siebie, bo, um, bo od dzisiaj już nie będziesz sama i to nie tylko motywacja będzie przy tobie, ale cały twój zespół. To, co chcę tutaj też dla ciebie zostawić w tym spotkaniu, to to, żeby pamiętać, że Osiąganie naszych celów nie jest linią ku górze, czyli nie jest od punktu wyjścia do, <clears throat> do naszego celu, tylko my tak naprawdę po drodze robimy skok do góry, po czym jest jeden krok do tyłu, po czym jest pewna stabilizacja, pewien, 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 pewien stop w naszym, w naszym dążeniu do celu, po czym ponownie znowu jest skok do góry, krok do tyłu i znowu jest zastój w naszym, w naszym dążeniu do celu, więc pamiętaj o tym, że kiedy coś się dzieje nie po twojej myśli, to nie znaczy, że nie zbliżasz się do swojego celu. To też dla mnie było odkrywcze, kiedy zobaczyłam, że, że kiedy określamy właśnie te punkty do naszego celu, to nie jest tak, że my idziemy po prostu po jakiejś linii prostej. I to również nie jest takie spojrzenie, że, że od A do B i po drodze będą się pojawiały różne trudności. Pamiętaj, że kiedy po prostu też czasami się nic pozornie nie dzieje, tam również jest twój rozwój i tam również jest krok do, do twojego celu. Pamiętaj o tym, kiedy nic się nie dzieje, aby tam pozostać, bo kiedy zawsze będziemy po prostu wracać do tego punktu i powtarzać czynność, która nas do tego celu zbliża, to zawsze będziemy po prostu w swoim, w swoim, um, w swojej drodze do tego celu. I to, co jest też dla mnie kluczowe w tych celach, pragnieniach, w takiej wizji nowe, nowej mnie, to ważne jest to, że te cele najpiękniejsze to nie są te liczbowe, w których my mówimy, że schudniemy ileś kilogramów, zaczniemy zarabiać konkretną sumę pieniędzy, że odwiedzimy ileś krajów. Najważniejsze jest to, żeby zobaczyć, kim się stanę, kim chcę się stać. I wtedy z tej pozycji, z takiego obrazu siebie, którą chcesz być, pozwoli ci się, zobaczysz, wyłoni się z tego na, nawyk, nawyki, które będą ci niezbędne do tego, abyś właśnie tę nową wersję siebie zbudowała, którą, której pragniesz. Jeżeli to będzie na przykład jestem obecną mamą, jestem skutecznym coachem, jestem, jestem sportowcem, jestem tancerką, jestem bardzo skuteczną menadżerką, to wtedy zobaczysz, że te czynności, które są niezbędne do tego, abyś właśnie to miejsce poczuła, to automatycznie pojawią się te nawyki, które pozwolą ci do tego miejsca dotrzeć.
Zobacz, jakie to proste. Kiedy chcę być obecną mamą, to znaczy, że każdego dnia, na przykład, kiedy budzę się rano, moim nawykiem będzie to, że na przykład powitam swoje dziecko o poranku pocałunkiem lub um, jakimś innym rytuałem, który będzie tylko nasz. Potem na przykład, um, czy to będzie, czy, czy jest możliwość na, na wspólne śniadanie, albo być może na takie wspólne, e, wspólne rozmowy, na przykład po południu czy wieczorem. Ty wiesz najlepiej, co tobie jest bliskie sercu, ale kiedy nazwiesz te nawyki, te rytuały, które będziesz chciała powtarzać każdego dnia, to obiecuję, że już po kilku dniach poczujesz, że jesteś właśnie obecną mamą. I tak naprawdę już nieważne jest to, ile razy to powtórzysz, po prostu będziesz to powtarzała, bo będziesz czuła się pięknie i dobrze w tej roli obecnej mamy. Kiedy chcesz być um, um, zdrowym sportowcem, to każdego dnia będziesz podejmowała takie decyzje, będziesz miała takie nawyki, które po prostu będą do tego dążyły. I nie będziesz się potrzebowała zmuszać do tego, aby pójść na siłownię, bo będziesz wiedziała, że to jest nawyk, który cię będzie wspierał do tego, abyś patrząc w lusterko mogła powiedzieć, że jestem sportsmenką, jestem, um, jestem pełna elastyczności, pełna siły. To również jest taki cel, który, który możesz sobie określić, że jesteś właśnie elastyczna, że jesteś zdrowa i dzięki temu właśnie um, pozwalasz odpuszczać te takie bardzo, bardzo takie um, obciążające i ograniczające właśnie twoją, a, twoją moc cele, które właściwie stają się walką. To po pierwsze. Po drugie stają się właśnie takim mierzeniem codziennie tego wyniku, który wielokrotnie właśnie, tak jak ci opowiadałam, że jest gdzieś tam stagnacja, odbierają ci siłę. I kiedy zobaczysz, że wybierając codziennie te nawyki, które cię w tej drodze do tej nowej wersji ciebie wspierają, <laughs> to wszystko staje się piękniejsze. I warto zadać sobie właśnie pytanie, kim chcę się stać. Pamiętaj również o tym, żeby te wersje ciebie były um, też osadzone jakoś w realiach, bo kiedy chcę być obecną mamą, chcę być skuteczną menadżerką, chcę być przedsiębiorczynią, to też przecież konkretne nawyki, które pod, potrzebuję podjąć każdego dnia świadomie. Kiedy chcę być um, kochającą partnerką, chcę być um, obecną siostrą, chcę być um, dobrą córką i tak dalej, i tak dalej, to pamiętaj, że tych wersji ciebie, która da ci pełnię, jest dużo. I daj sobie właśnie taką, taką realną przestrzeń do tego, żeby zobaczyć te wersje, te role, w których chcesz występować na co dzień, które są dla ciebie kluczowe. Bo kiedy właśnie wybiorę te wersje mm, takie najbliższe memu sercu i czuję, że chcę dodać jeszcze jedną, na przykład, że będę teraz tancerką, to zauważ, że kiedy chcesz być obecną mamą, to zajmuje ci to ileś czasu. Kiedy jesteś w firmie, kiedy prowadzisz swoją firmę, to zajmuje ci ileś godzin. Kiedy jesteś partnerką, żoną, to zajmuje ci ileś też godzin dziennie, tygodniowo. I tak dalej, i tak dalej. I zauważ, że kiedy obudzi się w tobie taka potrzeba w styczniu, że chcę być tancerką, to warto też sobie właśnie to też realnie zobaczyć, co to dla ciebie znaczy być tą tancerką. Um, czy to oznacza, że możesz tańczyć w domu w wolnej chwili na początku? Czy to oznacza, że potrzebujesz um, wybrać jakiś kurs tańca, który ciebie będzie rozwijał bardzo? Bo to oznacza również, że potrzebujesz do tego um, konkretnej, um, konkretnej liczby czasu, godzin do tego, aby to zrealizować. Więc zobacz, aby to wszystko właśnie było osadzone w realiach. Pozwól sobie na takie właśnie zobaczenie takiej najpiękniejszej wersji siebie, która właśnie każdego dnia pozwala sobie poprzez wybierane nawyki świadomie być właśnie w pięknej drodze, budując właściwie każdego dnia ten swój cel, który właściwie każdego dnia osiągasz. I dla mnie to nie, nie, niesamowite, kiedy właśnie odrzuca się tę walkę, nie ma tu żadnej um, magii, ale jest płynące z serca zmotywowane działanie, które właśnie możecie na co dzień uskrzydlać. I taka była moja intencja, aby Ciebie uskrzydlić tym spotkaniem i pokazać, że po pierwsze ja tu jestem <laughs> zawsze i czekam na Ciebie, że masz swój wspierający zespół, że masz swoje piękne wizje siebie, które są jedyne w swoim rodzaju, są nieporównywalne do nikogo innego, że są w drodze trudniejsze momenty, ale tak jak mówiłam, masz swój piękny zespół, który zawsze będzie cię wspierał. No i pamiętaj, że wszystko, aby się działo dla ciebie jak najlepiej, um, ważna jest wdzięczność za to, że właśnie każdego dnia możesz wybierać nawyki najlepsze dla ciebie.
Czekam niezmiennie na Twoje komentarze o tym, um, co dla Ciebie ważne, co zabierasz z tego spotkania, jak, um, jak się czujesz w swojej drodze po swoje pragnienia, po nową siebie, po wizję takiej właśnie siebie, w której chcesz w tym roku być. Ja niezmiennie przytulam Cię do serca i dmucham w Twoje skrzydła. Do zobaczenia.